Dziesięć najniebezpieczniejszych miejsc w polskich górach. Cześć! Dzisiaj sobie opowiemy o najniebezpieczniejszych miejscach w polskich górach, czy jak kto woli, szlakach, bo to właśnie na nich ma miejsce najwięcej wypadków. Piszcie standardowo w komentarzach, z jakiego miasta jesteście pod filmem, a także zachęcam gorąco do subskrybowania kanału oraz zostawiania łapek pod filmem, bowiem bardzo pomoże to w rozwoju naszego kanału. Zatem zapraszam do oglądania. Numer dziesięć. Z Dolinki Pustej na Kozią Przełęcz. Jest to żółty szlak turystyczny biegnący z rozdroża w Dolinie Koziej przez Kozią Przełęcz do Doliny Pustej i następnie rozdroża w Dolinie Pięciu Stawów Polskich, położony w polskich Tatrach Wysokich. Odcinek z Dolinki Pustej na Kozią Przełęcz jest bardzo trudny. Ubezpieczony jest łańcuchami i klamrami. Numer dziewięć. Czerwona Ławka. Przełęcz w Bocznej, odchodzącej w zworniku małego lodowego szczytu grani Tatr Wysokich. Szczyt wprawdzie nie leży na terenie polskich Tatr, tylko słowackich, ale ze względu na to, że jest oblegany przez Polaków, postanowiłem umieścić go w rankingu. Wysokość Czerwonej Ławki wynosi dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Szlak turystyczny na szczyt utworzono w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć trzydzieści siedem. Trasa jest ubezpieczona łańcuchami. Jako ciekawostkę dodam, że są to najdłuższe łańcuchy w Tatrach. Przez wiele lat szlak był szlakiem jednokierunkowym aż do roku dwa tysiące trzynastego, kiedy to zainstalowano tutaj dodatkowe ułatwienia w postaci łańcuchów i klamer. Numer osiem. Giewont. Giewont jest to masyw górski w Tatrach Zachodnich. Jego wysokość wynosi tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. Główny wierzchołek tak zwany Wielki Giewont jest drugim pod względem wysokości po Twardej Kopie mierzącej dwa tysiące dwadzieścia sześć metrów nad poziomem morza, szczytem Tatr Zachodnich. Same szlaki turystyczne na Giewont są dosyć łatwe. Niebieski szlak z Kuźnic przez Dolinę Kondratową na Giewont jest również przez Wyżnią Kondracką Przełęcz. Kiedy to trasa jest trudniejsza, ubezpieczona łańcuchami. Obowiązuje tam ruch jednostronny, a w okresie letnim tworzą się bardzo długie kolejki. Największym jednak niebezpieczeństwem na Giewoncie jest burza. W metalowy krzyż znajdujący się na szczycie często uderzają pioruny. Przykładem tego może być tragedia z roku dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy to podczas burzy na Giewoncie zginęło pięć osób, a sto pięćdziesiąt siedem zostało rannych.
Numer siedem. Biały Jar. Jest to jar, czyli forma ukształtowania terenu przypominająca swoim wyglądem wyschnięte koryto rzeki, położone w środkowej części Karkonoszy w Sudetach Zachodnich. Główne niebezpieczeństwo tego miejsca to liczne schodzące lawiny. Na szczęście szlaki turystyczne biegnące przez Biały Jar zimą są zamknięte właśnie ze względu na zagrożenie lawinowe. W tym miejscu miała też największa tragedia lawinowa w Polsce, w której zginęło aż dziewiętnaście osób. Jako ciekawostkę dodam, że w tym miejscu po tragedii wybudowano pomnik na cześć ofiar katastrofy, który w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym też zniszczyła lawina. Numer sześć. Babia Góra. Babia Góra jest to masyw górski położony w paśmie babiogórskim należącym do Beskidu Żywieckiego w Beskidach Zachodnich. Jego wysokość wynosi tysiąc siedemset dwadzieścia pięć metrów nad poziomem morza. Najtrudniejszym szlakiem na Babią Górę jest tak zwany główny szlak beskidzki, biegnący przez Szczawiny, Przełęcz Brona na Babią Górę, a dalej przez Sokolicę i Przełęcz Lipnicką. Sam szlak nie jest skomplikowaną trasą, aczkolwiek wyższe partie masywu znane są z bardzo zmiennej pogody, która jest przyczyną wielu zabłądzeń i wypadków, w tym śmiertelnych. Latem szczególnie niebezpieczne są gwałtowne burze na jej szczycie, natomiast zimą śnieżne huragany, a na niektórych odcinkach istnieją zagrożenia lawinowe. Numer pięć. Żleb Kulczyńskiego. Jest to żleb opadający z przełączki nad Doliną Buczynową do Doliny Koziej w polskich Tatrach Wysokich. Biegnie tu szlak czarny, uważany za jeden z najtrudniejszych w Tatrach. Do dwa tysiące dziesiątego roku zdarzyło się na nim siedem wypadków, w tym dwa śmiertelne. Główne niebezpieczeństwa to strome podejście, jak również odpadające fragmenty skalne. Dla ciekawskich dodam, że żleb Kulczyńskiego został zdobyty zimą roku tysiąc dziewięćset dziesiątego przez księdza Walenta Gadowskiego i przewodnika górskiego Jakuba Gąsienicę Wawrytko. Numer cztery. Szlak z Zawratu na Świnicę. Zawrat jest to wąska przełęcz położona na wysokości dwa tysiące sto pięćdziesiąt dziewięć metrów nad poziomem morza, oddzielającą Zawrotową Turnię od Małego Koziego Wierchu.
Na Zawrat prowadzą dwa szlaki turystyczne. To jest niebieski szlak z Nadczarnego Stawu Zawratowym Żlebem na przełęcz i dalej zboczami Kołowej Czuby do Doliny Pięciu Stawów oraz czerwony ze Świnicy na Zawrat i dalej Orlą Percią przez Kozią Przełęcz, Kozi Wierch, Granaty i Buczynowe Turnie, aż na Przełęcz Krzyżne. Warto dodać, że odcinek Zawrat Kozi Wierch jest jednokierunkowy. Szlak czerwony ze Świnicy na Zawrat, mimo zabezpieczeń w postaci łańcuchów, uważany jest za jeden z najniebezpieczniejszych szlaków w Polsce. Obecnie szlak jest zamknięty po obrywie skalnym na jego terenie w maju roku dwa tysiące osiemnastego. Numer trzy. Mięguszowiecka Przełęcz pod Chłopkiem. Mięguszowiecka Przełęcz jest to przełęcz położona w Tatrach na głównej grani, pomiędzy mięguszowieckimi szczytami, Czarnym i Pośrednim. Leży na wysokości dwa tysiące trzysta siedem metrów nad poziomem morza. Szlak prowadzący na przełęcz, pomimo swojego oznaczenia zielonego, jest uważany za dość wymagający. Najtrudniejszy odcinek to tak zwana galeryjka, czyli wąski trawers tuż pod przełęczą. Na szlaku brak jakichkolwiek ułatwień poza podejściem na kazalnicę, gdzie znajduje się kilka klamer. W swojej historii szlak pochłonął ponad trzydzieści ofiar śmiertelnych. Numer dwa. Szlak na Rysy z Morskiego Oka. Rysy jest to góra zlokalizowana w Tatrach na granicy polsko-słowackiej. Wysokość szczytu, a dokładniej wysokość najwyższego z trzech wierzchołków Rys wynosi dwa tysiące pięćset jeden metrów nad poziomem morza. Niestety leży on po słowackiej stronie. W Polsce natomiast mieści się wierzchołek północno-zachodni, stanowiący najwyżej położony punkt Polski, a jego wysokość to dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć metrów nad poziomem morza. Wypadki na szlakach na Rysy zdarzają się od początku funkcjonowania turystyki tatrzańskiej. Na szczyt biegną trzy szlaki turystyczne, z czego czerwony biegnący od schroniska nad Morskim Okiem na szczyt uważany jest za najbardziej zdradziecki. Najtrudniejszy odcinek na nim to tak zwana przełączka pod Rysami na wysokość dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt dziewięć metrów. W tym miejscu w obie strony opada półkilometrowa przepaść, a przejście odbywa się za pomocą łańcuchów. Jako smutną ciekawostkę dodam, że w roku dwa tysiące trzecim na Rysach zeszła lawina, w wyniku której zginęło ośmiu uczniów z Tyskiego Liceum, którzy byli uczestnikami szkolnej wycieczki.
Numer jeden. Orla Perć. Jest to szlak turystyczny zlokalizowany w Tatrach Wysokich. Biegnie między przełęczami Zawrat i Krzyżne i dalej grzbietem Wołoszyna na Polanę pod Wołoszynem. Jest uważany za najniebezpieczniejszy szlak turystyczny w Polsce. Od początku jego istnienia zginęło na nim przeszło sto czterdzieści osób. Na szlaku znajdują się różne elementy ułatwiające, jak łańcuchy, klamry i dwie drabinki. Warto dodać też, że Orla Perć jest też najdłuższym szlakiem graniowym w Tatrach Wysokich. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca materiału. Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba oraz zostawiajcie swoje pomysły na filmy w komentarzach. Zachęcam Was również do obejrzenia naszych poprzednich filmów. Jeszcze raz dzięki wielkie za uwagę. Do następnego, cześć!